Kiedy zrozumiałam, że moja siostra to potwór?
W chwili, gdy wysłała mi filmik, jak się okalecza, z dopiskiem „to twoja wina”, myślałam, że ma załamanie nerwowe. <laughs> Dopóki nie zobaczyłam, że to transmisja na żywo. Oznaczyła mnie, moją uczelnię, moich znajomych, pracę. Wszyscy widzieli. Zaczęło się od tego, że dostałam się na medycynę. Lena była zazdrosna o moje oceny, ale wtedy jej totalnie odwaliło. „To niesprawiedliwe!” wrzeszczała. Zażądała, żebym przełożyła studia i oddała jej kasę na start kariery influencerki, bo medycynę mogę zrobić później. Kiedy odmówiłam, zadzwoniła do rodziców z płaczem, że niszczę rodzinę. Potem podszywała się pode mnie w socialach, wrzucała obrzydliwe posty, oznaczała wszystkich. Zadzwoniła na uczelnię, mówiąc, że rezygnuje z powodu problemów psychicznych. Zaczęła mnie nachodzić w pracy, mówiła mojemu szefowi, że jestem niebezpieczna. Śledziła mnie do domu, robiła zdjęcia i wrzucała podpisy w stylu „narcystyczna siostra”. Po zakazie zbliżania się złamała go od razu. Włamała się, wylała wybielacz na ciuchy, sprayem na ścianie napisała „samolubna”. Potem założyła zbiórkę, twierdząc, że mam raka. Zebrała 60 tysięcy. Nawet mój chłopak zaczął wierzyć, że coś jest ze mną nie tak. Kulminacja? Telefon o 2 w nocy, Lena płacze: „Zrujnowałaś mi życie”. Po 5 minutach odpala transmisję. Siedzi w łazience z nożem, pokazuje mój list z uczelni i mówi: „Teraz zobaczycie, co mi zrobiła”. Potem zaczyna się ciąć. Krew, płacz, dramat. Ale wszystko zaplanowane. Rany zadane tak, by wyglądały groźnie, ale nie były. Oznaczyła mnie, uczelnię, wykładowców, znajomych. Setki ludzi widziały transmisję z moim nazwiskiem w roli kata. Komentarze były okropne. Dzwoniący telefon, krzyki, groźby. Zadzwoniłam po karetkę. Gdy dotarłam, ratownicy już ją opatrywali. Policja znalazła na jej telefonie próbne nagrania samookaleczenia. Ćwiczyła teksty. Śmiała się, mówiąc: „W końcu pokażę wszystkim, jaka ona naprawdę jest”. Została skazana na 3 lata więzienia i musiała oddać pieniądze. Przyznała publicznie, że wszystko było udawane. <laughs> Ale nawet po tym niektórzy dalej uważali mnie za potwora. Musiałam odroczyć studia o rok, żeby ogarnąć ten cały koszmar. A i tak czasem mam wrażenie, że ktoś patrzy na mnie. Jakby to wszystko nadal była moja wina.